Witam serdecznie po bardzo długiej przerwie, zupełnie niezaplanowanej, ale tak wyszło. Jak widać, z tym będę się dzisiaj bawić. Właściwie zaczęłam już gwiazdy betlejemskie, bo to już za moment święta, ale pomyślałam sobie, że no te jabłka są takie ładne, że też z nimi coś zrobię. A tak w ogóle to tematem najważniejszym będzie papier. Ci, którzy śledzili mój październikowy kalendarz na Facebooku, wiedzą o tej mojej akcji malowania codziennie jednej pracy. Wybrałam do tego taki szkicownik. Papier był dosyć trudny. On jest śliski, ale właśnie wypróbowanie różnych papierów jest naprawdę bardzo fajne. To są właśnie te rajskie jabłuszka namalowane na tym papierze. Potem troszeczkę tuszu, biel, papier. Popatrzcie. To jest woreczek po herbacie naklejony. Pomysł nie jest mój, niestety, podpatrzony gdzieś tam w internecie. Postanowiłam wypróbować, ponieważ bardzo mi się podoba. Naklejone, namalowane. W sumie ja nie wiem, to wszystko to nie po to, żeby dzieła były, raczej po to, żeby spróbować różności i zobaczyć, jak nam się sprawdza. Tutaj ten sam woreczek rozcięty, tylko jedna warstwa przyklejone na tym papierze. Muszę przyznać, że na tym papierze, na tym właśnie szarym, akwarela w ogóle nie płynie. O tyle jest to trudniejsze. Tutaj z kolei taki mały blok. Ten papier nie jest, jest celowo atrakcyjny, ale niespecjalny. Na tym papierze wyszedł taki obrazek. No nie jest to mój ulubiony papier, ale jak mówię, fajnie jest spróbować różnych. Tutaj dostałam próbki papieru Hahnemühle 400, bodajże 450 gram. Nie, nawet 600. Fajny, ale a taki tam całkiem super fajny też nie. Ja jednak najfajniej czuję się, jak mam do dyspozycji 600-gramowy, taki właśnie ten lubię, na tym, ten mam sprawdzony, dobrze mi się na nim maluje. No nie tylko ten, ale ten jeden z wielu. Słuchajcie, zrobię sobie tutaj maleńki szkic, bo potem będę pokazywała dalej, ale żeby to mi schło, a ja żebym nie musiała robić przerw, to zrobię sobie właśnie takie małe, jak to tutaj jest z tej gałązki. Ja nie maluję, nie przenoszę jeden do jednego, no ale dobrze jest się przyjrzeć, żeby tak całkiem nie wymyślać czegoś, bo to naturalne, co tutaj, to jest najlepsze jednak. I fajnie jest sobie zwyczajnie stąd ściągnąć ten pomysł. Dobra, niech będzie tak, tu mu gdzieś tam jeszcze zawsze z takiego miejsca wychodzi albo liść, albo to jabłuszko. Ta kompozycja nie jest powalająca, ale tak mówię, nie o to mi chodzi. Chodzi mi raczej o to, żeby pokazać, jak płynie, jaki papier, jak fajnie wygląda. Słuchajcie, to będzie bardzo chaotycznie. Już zrobiłam długą przerwę, a sami wiecie, przerwy nie służą, przerwy nie są fajne. Malowała będę farbami firmy Roman Szmal. O jednej chcę Wam szczególnie powiedzieć, bo wszystkie są fajne, ale ta jedna bardzo mi się sprawdziła. Natomiast pędzelki w Warszawie przy okazji targów zieleni spotkałam się z panem, który powiedział, że śledzi moje filmiki. Pozdrawiam pana serdecznie i mówił, że już wszystko ma, jeszcze nie wie, jakie pędzelki. Ja ostatnio maluję najczęściej tymi firmy Renesans. Różne grubości, bardzo fajne, dobrze mi się maluje, fajne, sprawdzone pędzelki, więc te mogę polecić. Natomiast fajne są też te. Jeżeli ktoś lubi w plenerze, to no teraz akurat włos mi się tutaj, ale fajne można sobie schować. Ja w plenerze, nie, ale nawet w domu lubię ich używać, bo zwłaszcza te cieniutkie, te jedynki, dwójki mają fajny, fajny długi włos. Dobrze, o innych pędzelkach przy okazji malowania, żeby nie tracić czasu. Zrobię sobie tutaj gdzieś, jak znajdę jakiś papiórek, zrobię sobie próbkę, żeby zobaczyć. Ten kolor mi tutaj pasuje do tego, co zamierzam. Wymieszam może z tym i z tym i z tym i z tym. Nie za dużo tego. To będzie bardziej. Teraz jabłka na bok. Tutaj na talerzu przygotuję sobie odrobinę tej farby, żeby właśnie moje, jak wiecie, ci, którzy mają w ogrodach, one mają przeróżniste kolory. Ja właściwie bardziej wolałabym takie intensywnie czerwone, ale wiadomo, że mamy to, co mamy. Cieszmy się, bo mogło być gorzej. Zrobiłam lekki szkic. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłam. Teraz tylko troszeczkę tutaj jakiś plam porobię i niech to sobie tam płynie w tym momencie, gdzie będę chciała, żeby kolor był. A ponieważ nie będę chciała, żeby to tak mi tylko w jednym miejscu, więc gdzieś tutaj dam brązu. Przy okazji pokażę Wam inny pędzelek, który dzięki przyjaźni z pewną panią, no patrzcie, jak chce się znaleźć do Dobrze, jest. Popatrzcie, ten pędzelek. Pewnie dużo osób go zna. Ja go nie znałam. Kiedyś na warsztatach dano mi nim pomalować. Bardzo go lubię. Firma Renesans jeszcze nie ma tych pędzelków, ale chyba będą nad nimi, a może już nad nimi pracują. Ja je lubię, są fajne. Ma długi włos i ten czubek jest, no moi drodzy, ten czubek jest genialny. Zaraz Wam pokażę, jak to sobie tam, jak sobie coś tu wymieszam. Dobra. Mogę nim robić takie różności. W przyłożeniu on jest bardzo szeroki. Tutaj mogę sobie przejechać i porobić troszeczkę jakichś takich linii, bałaganów, jak to w ogrodzie jest. To wszystko się plącze, kropki. No też da się robić, co prawda jest taki ciąg przez to, przez długość tego włosa, więc do robienia kropek będę używała jednak czegoś innego, ale tutaj właśnie do tych historii jest bardzo fajny. Przy tym pierwszym nakładaniu, jak przygotowuję sobie jakiś obrazek, staram się nie zamalowywać wszystkich powierzchni. Zostawiam troszeczkę bieli, która potem mi się zwyczajnie przyda. Jeżeli gdzieś zrobiło mi się tego za dużo albo zapomniałam, można zawsze w fazie, kiedy jeszcze jest wilgotny papier, właśnie sobie takim papierkiem, chusteczką czy czymś tam ściągnąć. Dobra, odkładam to, niech przysycha. Teraz dalej. To jest ten właśnie też Hahnemühle 600 gram, gdzie już pierwsza warstwa jest położona. Nie zachwyca mnie ten papier, muszę przyznać. Ale sami wiecie, jak to jest. To jest tak, że mnie zachwyca, tamtego nie zachwyca, ja lubię, ktoś inny nie lubi i w sumie ważne jest tylko, żeby próbować różnych rzeczy i wybrać to, co nam naprawdę pasuje, sprawdza się, co lubimy. Teraz zrobię tutaj jakoś, będę malowała kilka obrazków naraz, żeby nadrobić wszystko, co ten cały stracony czas, a przez tą akcję malowania. Tutaj teraz mam już szkic, mam już pierwszą warstwę. Teraz zrobię sobie właśnie tą drugą, a żeby nie tracić farby, zmienię pędzelek. Planowałam naprawdę, częściej wstawiać filmiki, częściej malować, no ale no, sami wiecie, jak to się układa. Czasami tak czy inaczej. No i być może dalej bym nie nagrywała, bo zawsze to jest jednak, trzeba poświęcić temu czas, trzeba odłożyć coś innego, żeby te kilka chwil nagrać, ale no, wzruszona jestem tym, że na ten mój kanał zaglądacie, przybywają nowe polubienia tego kanału, więc to troszeczkę zobowiązuje i właśnie dlatego Z myślą o tych, którzy dopiero dołączyli, żeby nie było tak, że same starocie są i nic nowego się nie dzieje, no to nagrywam. A jeszcze pozdrawiam panią, która przy okazji szkicowania październikowego przypomniała mi i obiecałam jej, że właśnie się zbieram, więc dopiero dzisiaj się zebrałam. Takie odsuwanie. Jak widzicie, ten pędzelek podróżny, ten pędzelek tutaj różne grubości, ale teraz chcę Wam jeszcze pokazać pędzelek, który wypróbowałam, tak się mówi, na warsztatach w Warszawie. Pozdrawiam grupę warszawską. Pamiętacie naszą przygodę, właściwie moją przygodę z kluczem. Małe coś na koniec było, ale nieważne. Ważny jest ten pędzelek, jest świetny. Zobaczcie, jest też taki, który ma ostre ścięcie, a ten ma takie półokrągłe. Oba są fajne, gdzie ja osobiście wolę jednak ten, czekajcie, wybiorę sobie, to jest też kapitalny kolor z tego zestawu farb Romana Szmal. Bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny z innymi połączeniami, ale to trzeba sobie poćwiczyć. Fajnie się zlewa z niebieskimi kolorami. Do malowania nieba jest świetny, także naprawdę fajny, fajny kolor. Mogłam ten kolor odkryć dla siebie właśnie w trakcie targów, gdzie Małgosia, przedstawicielka firmy Szmal, pozwoliła nam popróbować tych kolorów i to jest zupełnie coś innego, więc jeżeli macie popróbować, mówię o tym, jeżeli macie taką możliwość, a wiem, że ta firma jeździ po różnych miejscach w Polsce i pokazują swoje farby, więc jeżeli nawet musielibyście nadrobić troszeczkę kilometrów, podjechać, żeby zobaczyć, to opłaca się to, ponieważ to jest zupełnie coś innego niż otworzyć sobie katalog w domu, przyjrzeć się kolorom i coś, zupełnie coś innego, jak masz możliwość zrobić kilka ciapek, jak masz możliwość przyjrzeć się temu, a te farbki są bardzo szczodrze wystawiane do prób, także jeżeli tylko jest taka okazja, korzystajcie i próbujcie. Widzicie, on jest fajny. On dzięki temu, że ma tutaj, mogę go tak odwrócić, że pojadę tylko samym tym tutaj i wjadę sobie. Tu mogę sobie tak, ale jeszcze bardziej podobał mi się ten. Ten z tym, ponieważ on robi, nie chcę tego, nie powiem, że psuć, ale Dobra, tu mam ten kawałek. Widzicie, on robi taką fajną plamę. Taką fajną... Oj, pokazuję, chyba nic nie widzicie. Dzięki temu on tak fajne rzeczy robi. No nie wiem. Pamiętacie może nasze spotkanie w Warszawie, kiedy Wam go pokazywałam i bez przerwy opowiadałam, jaki fajny, jaki fajny, bo naprawdę jest świetny. Nawet do tego, żeby zrobić sobie takie czubkiem pojechać, czy właśnie całą płaszczyzną, czy świetny pędzel. Polecam go, jest bardzo, bardzo, bardzo fajny. Ten papier, przez to, że jest taki gruby, schnie dosyć długo. I w związku z tym, że schnie długo, ma to też ten plus, że można sobie malować coś innego w tym czasie. Może tu powrócę troszeczkę z tą czerwienią, żeby jak gdyby odbijał ten kolor. Dobra, niech to sobie schnie. To było na takim talerzyku, czy w koszyku, już nie pamiętam. Malowałam, szkicowałam to z jakiegoś zdjęcia. No i tak właśnie chcę pokazać, że właśnie takie coś to było. Tu odwrócę tak. Taki, jak nie malujecie na nie wiem, dzieł, żeby gdzieś tam wisiały, czy żeby tam coś, to takie dla siebie malowanie, takie właśnie skrawki papierów, jakieś farby, nawet niekoniecznie otwieranie, branie nowych, nabieranie nowych farb z tubek, tylko zwyczajnie wykorzystanie tego, co już w jakimś pudełku z farbkami macie, jest bardzo fajne, bo fajnie jest robić różności i próbować. Zostawiam te dwie prace teraz. Teraz chcę Wam pokazać inny papier jeszcze. To jest papier z bloku takiego 100-gramowy. Troszeczkę się oczywiście faluje, no bo jest za cieniutki, żeby się nie falował, ale też daje nam fajne możliwości. Farbka, na którą chciałam zwrócić uwagę, która mi się super podobała, ja długo szukałam bieli. Wiadomo, że bieli nie potrzebujemy w akwareli, ale ja czasami potrzebuję właśnie, jak chcę sobie jakąś tam kropkę zrobić, ciapkę. I wtedy próbowałam różnych firm. Ta firma Roman Szmal właśnie sprawdziła mi się super. Zobaczcie, ta biel zostaje, bo czasami jest tam sobie, a potem jej nie ma, prawda, po wyschnięciu. A tutaj ona fajnie jest. I na tym papierze, który jest właśnie taki szarawy, kremawy, mogę tą bielą, była odrobina różu jeszcze, nie tego, a wszystko jedno.
Te dachy, które na normalnym białym papierze nie malowałabym tego, tylko bym zostawiała białe. Tutaj przez to, że papier już jest biały, zobaczcie, jakie proste jest teraz namalowanie dachu. Tu mogę sobie tam jeszcze jeden gdzieś domek wyprowadzić. Nie chodzi o to, żeby powstało mi tutaj jakieś, klękajcie narody, dzieło, tylko żeby Wam pokazać, że fajnie. Fajna jest ta biel, bardzo ją polecam. Teraz jak przyschnie, można by sobie tutaj dalej się bawić. A zresztą nie tylko na tym właśnie kremowym papierze. On ma różne w tym bloku, w tym zestawie jest kilka kolorów. Jest też taki kolor. Ale dzisiaj robię... A, bałagan, nieważne. Słuchajcie, jest też taki kolor. Taki kremowaty. I tutaj teraz właśnie, no, nabrałam na ten pędzelek, ale widzę, że dużo fajniejszy byłby ten, który mi właśnie te okrągłości tego jabłuszka od razu tutaj pokaże. Zobaczcie, nie wiem jak Wam, ale bardzo mi się podoba ten papier niebiały. Normalnie lubię biały papier, ale czasami właśnie do czegoś tam innego fajnie jest mieć papier inny. Teraz tym, albo jest też w firmie Renesans jest taki pędzelek, którym mogę sobie teraz od razu pociągnąć stąd tę historię. No to nie musi mieć, dajmy na to, że gdzieś tam idzie, a za to tutaj widać mu to tutaj, może to tak ułożone też gdzieś widać. No i teraz, żeby już dodać jeszcze tego odrobinę. A gdybym tu dała jeszcze kawałek zieleni albo czegoś, tu się fajnie rozmyło. Gdyby papier był suchy, gdyby te plamy czerwone były już całkiem suche, te kropeczki białe by nam zostały. I wyobraźcie sobie teraz jakiś fajny napis. Ja po bliższym poznaniu Joli Drost, będziecie mieli okazję, zerknijcie na jej pracę. Jola Drost na Facebooku. Nieprawdopodobna kaligrafia, nieprawdopodobne obrazki, ilustracje, akwarele. Także Polecam i zachęcam do przyjrzenia się. Zdaje się, że dzisiaj nie skończę, bo i tak ten filmik się pewnie zrobi długi. Jeszcze chcę to pokazać. To jest też Hahnemühle 250 gram. To właściwie są takie pocztówki, ale te pocztówki to takie tam bzdury są, bo kto tam zabezpieczać to no ale dobra, może ktoś chce się pocztówkować, ja tam nie. Chcę tylko pokazać, że jest fajny, ma, zobaczcie, każdy z papierów ma swoje jakieś, tak jak my ludzie. Mamy różne charaktery, coś tam potrafimy, czegoś nie potrafimy. Tak samo papier ma pewne rzeczy, które są genialne, a coś innego nam zupełnie nie pasuje. I fajnie jest próbować różnych papierów. Teraz zobaczcie, jak położę ten, o którym mówiłam, kolor. Z tym on go wypiera, dzieją się fajne rzeczy. Jeżeli dodam tutaj niebieskiego, to tego błękitu i przejdę po tym wszystkim. Fajny papier daje zupełnie inne możliwości, także już zresztą o tym mówiłam. Próbujcie, wymieniajcie się i popatrzcie, może nawet z tego coś zrobię, jak mi się zachce. Teraz na koniec jeszcze taka historia. To jest czarny papier do akwareli. Zobaczyłam, no i oczywiście muszę spróbować, no bo przecież jak żeby inaczej. Tak na dobrą sprawę to głupota. Może są jacyś, którym to zupełnie pasuje i są zachwyceni. Ja do nich nie należę. Zaraz Wam pokażę. Tutaj zrobię, żeby tylko pokazać, jak to płynie. No, już prześwituje mi ta czerń, czyli nie wiem, jak grubo musiałabym kłaść, a jak tak grubo kładę, to czy to jest jeszcze akwarela? No, nie wiem, jakieś takie... Póki co na pewno jest do czegoś dobry. Tylko <laughs> jeszcze nie znalazłam dla siebie rozwiązania, do czego on byłby mi dobry. Na tym też namaluję jakieś właśnie rajskie jabłuszko po to, żeby Wam to pokazać. No może jest to fajne, jakieś takie głupotki można by tutaj robić, a jeżeli ktoś taki jak właśnie Jola Drost wzięłaby troszeczkę złotej farbki, porobiła ornamenty, to jestem przekonana, że powstałyby cuda. No dobrze, nie jest zły. Jeszcze żadna z moich fajnych prac na tym nie powstała. Może się doczeka. Może do kaligrafii właśnie byłby fajny. Słuchajcie, na tym kończę moje opowieści, a gotowe prace wstawię po zakończeniu. Dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu. Pa!